Szczęść Boże Polsko! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam uczestników dzisiejszej demonstracji. Witam Was w imieniu organizatorów Komisji Krajowej Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, a także Solidarności Rolników Indywidualnych. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie i wraca wiara w ludzi. Bóg zapłać, że jesteście dzisiaj z nami. Precz z Zielonym Ładem! To hasło, które niesie się po Polsce, nie tylko dzisiaj, bo od kilku miesięcy to hasło jest na ustach milionów Polaków. dziewiątego lutego bieżącego roku Solidarność Rolników Indywidualnych swoją uchwałą podjęła decyzję o trzydziestodniowym strajku generalnym. I pokazali, że można. Przyłączały się kolejne środowiska. I wtedy, tak i dzisiaj, nie mogło zabraknąć solidarności pracowniczej. Dlatego witam całą pracowniczą Solidarność, górników, hutników, lekarzy, pielęgniarki, całą służbę zdrowia, nauczycieli i wszystkie zawody. Bóg zapłać, Bóg zapłać, że jesteście dzisiaj z nami. Witam rolników, Tomka Obszańskiego, przewodniczącego Solidarności Rolników Indywidualnych, ale wszystkich rolników, tych, co sieją, tych, co hodują, sadowników, miękkie owoce, twarde owoce, już się przez ten czas naprawdę nauczyłem. Wszystkich wam, was witam, bo dzisiaj potrzebna nam jest co? Jedność, czyli solidarność. Solidarność. Przyjechaliśmy dzisiaj na tą demonstrację z tym przesłaniem, które wykrzyczeliśmy i jeszcze nie raz dzisiaj wykrzyczymy. Precz z Zielonym Ładem. Chociaż można powiedzieć, że każdemu z nas ład kojarzy się z porządkiem. Nawet to w Brukseli uknuli, że nazwali to Zielonym Ładem, ale to nie ma nic wspólnego z ładem i porządkiem. Patrzę tu na panie i na nas wszystkich. Porządek to nie to, co nam szykują po brukselsku. To jest porządek przygotowany w Brukseli i my się na to, moi drodzy, nie godzimy. Także jeszcze raz wykrzyczmy w tym miejscu. Precz z Zielonym Ładem!
Jesteśmy tu dzisiaj także, aby to wykrzyczeć. Tu po prawej stronie, tym naszym wybrańcom narodu, którzy dzisiaj powinni obradować w Sejmie, ale jak zawsze stchórzyli. Pan Hołownia się głupio tłumaczy, marszałek Hołownia, że muszą przez weekend popracować. Jakie popracować? Oni pamiętają dwa tysiące dwunasty rok, żeśmy tu ich przytrzymali przez weekend. Tylko walizki fruwały z drugiej strony z powrotem. Bali się, że nie pojadą do swoich domów dzisiaj. Także to jest naprawdę z ich strony jedne wielkie tchórzostwo. Powinni tu być i słuchać. Słuchać obywateli, co mają im do powiedzenia. Także dzisiaj nie jest to dobry dzień dla polskiej demokracji i polskiego dialogu społecznego. Ale tą z tą władzą mieliśmy już do czynienia w dwa tysiące ósmym, dziewiątym, dziesiątym, aż do roku dwa tysiące piętnastego. Tutaj walczyliśmy o wiek emerytalny. Rozpadła się komisja trójstronna. Także wiele musieliśmy podejmować działań, aby faktycznie ten dialog został przywrócony. Moi drodzy, mówimy o Zielonym Ładzie, ale ten Zielony Ład nie spadł nam nagle w styczniu tego roku, w lutym czy teraz w maju. Nie! Solidarność mówiła o tym od dwa tysiące siódmego roku. Nasze pierwsze pismo do ówczesnego premiera Jarosława Kaczyńskiego z prośbą o to, aby interweniować w Komisji Europejskiej, bo już wtedy, w dwa tysiące siódmym roku, roku Komisja Europejska wpadła na wspaniały pomysł, aby obniżyć emisję C O dwa od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent do roku dwa tysiące pięćdziesiątego. Już wtedy wiedzieliśmy o tym, że to zniszczy naszą gospodarkę, a jak będzie niszczyć polskie górnictwo, hutnictwo, przemysł energetyczny, to także dotknie to nas, indywidualnego odbiorcę. I mieliśmy rację. Później kolejne pisma do premiera Tuska. Nasza duża demonstracja, kto był, to wie, w dwa tysiące jedenastym roku. Premier Tusk obiecał, że powoła wspólny zespół do spraw polityki klimatycznej. Odbyły się dwa spotkania i co? I żadnych efektów. Komisja Europejska widziała, że w Polsce nie ma w sprawie pakietu klimatycznego dużych protestów, więc szła za ciosem. Fit for fifty-five. Kolejna dramatyczna dyrektywa czy rozporządzenia unijne, które przygotował niejaki Timmermans, który już odszedł gdzieś do cienia, ale dalej chce niszczyć poszczególne gospodarki, szczególnie gospodarki takie jak polska gospodarka, dlatego że rośniemy, moi drodzy, w siłę i chcą to zniszczyć, chcą, chcą na nas nakładać kolejne tak zwane zielone podatki, zielone daniny, a my na to pozwolić nie możemy.
Pierwszego maja minęło dwadzieścia lat od wejścia naszego kraju do Unii Europejskiej. I tak słyszymy tu i ówdzie, oj, bo to jesteśmy w Unii i tak dalej. Czyja to jest zasługa, że Polska się tak rozwinęła? Przede wszystkim nas, Polaków, was, bo ciężko pracowaliśmy przez dwadzieścia lat, nie tylko po to, żeby mieć strefę Schengen, ale także po to, żeby gospodarstwa domowe rosły w siłę, żebyśmy mieli więcej pieniędzy w portfelach, żebyśmy mogli korzystać z tej strefy Schengen, bo co z tego, że będziemy mieli otwarte granice, jak nie będzie nas stać jeździć na wycieczki w strefie Schengen albo do innych krajów. I dzisiaj po dwudziestu latach, gdzie widzimy, że polska gospodarka się rozwija, gdzie indywidualnie mamy coraz więcej pieniędzy w portfelu, no to mamy to, co mamy. Muszą nam dowalić Zielony Ład tylko dlatego, żebyśmy spadli do poziomu polskiego pracownika z początku lat dziewięćdziesiątych. Wtedy byliśmy dobrzy. Jeden kierunek, Niemcy i szparagi. Nie. To się skończyło i to się już nie wróci. I musimy o to wspólnie, moi drodzy, zawalczyć, bo niektórzy eurokraci uważają, że polski pracownik to pracownik, który ma pracę, ale pracę tanią, źle płatną, ma kredyt i wtedy w zakładzie pracy jest cicho, nie podskakuje, boi się zapisać do związku zawodowego, bo jak go zwolnią, to będzie, nie będzie miał pieniędzy. Jak nie będzie miał pieniędzy, to nie będzie płacił kredytu. To jest ich metoda. To jest gorsza metoda niż robili bolszewicy, niż byliśmy pod butem ruskich przez prawie pięćdziesiąt lat. Dlatego ten zielony nieład, zielony chaos, zielony wał, jak go nazwiecie, to będzie prawda. Dlatego jesteśmy tutaj, aby to głośno, moi drodzy, wykrzyczeć. Jeszcze raz, precz z zielonym wałem! Moi drodzy, nie bylibyśmy Solidarnością, gdybyśmy, my, gdybyśmy nie mieli planu o trzy kroki do przodu. Dzisiaj jesteśmy po to, żeby się policzyć. Jest cudownie, jest pięknie. To znaczy, że wiemy, każdy z nas, po co tu przyjeżdża. W imieniu swojego zakładu pracy, w imieniu Związku Zawodowego Solidarność w swoim zakładzie pracy. Ale rolnicy przyjeżdżają też bronić swoich gospodarstw, bronić swojego rolnictwa i bronić naszej wolności, bo nie będą nam wprowadzać kolejne rozwiązania, które nie będą, moi drodzy, za dwadzieścia lat, za piętnaście lat, tylko już was dotykają. Te podwyżki energii i gazu, które są przed nami, to one się nie wzięły z księżyca.
To jest tak zwany program E T S-u, czyli handlu emisjami, które doprowadzają do tego, że firmy energetyczne muszą płacić tak zwane da-, daniny za emisję C O dwa, a to już jest rynek spekulacyjny i to się później przerzuca na nasze rachunki. Ja swego czasu w imieniu Komisji Krajowej do tej pięknej pani tutaj z tą kosą pisałem pismo o to, aby zatrzymać program E T S-u w związku z pandemią koronawirusa. Później pisałem do tej samej pani pismo, aby zatrzymać program E T S-u w związku z wojną na Ukrainie. Myśleli, myślicie, co odpowiedziała? Absolutnie nein, tak jest, nein. Będziemy wdrażać w życie Zielony Ład, bo on jest najważniejszy. Chociaż wiemy, że Unia Europejska emisji ma na poziomie siedmiu procent, a Chiny na poziomie trzydziestu procent. Jak są tacy chojracy i tak dobrze kierują Komisją Europejską, to niech rozmawiają z Chinami, żeby zmniejszyła, żeby oni zmniejszyli emisję C O dwa, a nie my się będziemy ograniczać i niszczyć nasze gospodarki. Moi drodzy, nieraz zastanawiamy się, rozmawiamy na ten temat. Wojna u bram naszych granic na wschodzie. A my mówimy o jakimś Zielonym Ładzie. Słyszeliście, żeby Rządowe Centrum Bezpieczeństwa wysłało wam es em es a, gdzie w razie ataku rakietowego możecie się schować do jakiego schronu. Dostaliście takiego es em es a. Ale co? Ale mają tak zwane plecaki ucieczkowe, że się tak nazwie, i będą się zajmować Zielonym Ładem i będą nam proponować ekologiczną europejską armię. Ja dziękuję, wysiadam z tego pociągu. Moi drodzy, dlatego to mówiłem o tych trzech krokach do przodu i przechodzimy już na kolejny etap. A kolejnym etapem jest to, żebyśmy nie marnowali tego dzisiejszego wyjazdu. Rozpoczynamy dzisiaj tak na ostro. Już mam informację, że dzisiaj zebraliśmy na Placu Zamkowym i tutaj pod Sejmem ponad sto pięćdziesiąt tysięcy podpisów. Poparcia pod referendum w sprawie Zielonego Ładu.
To jest, moi drodzy, korzystanie z narzędzia, jakim jest demokracja. Referendum to jest najwyższy stopień demokracji. Ale wiecie doskonale o tym, co było w dwa tysiące dwunastym roku. Tu oglądaliście debatę na dużym telebimie, gdzie wyszedł Donald Tusk i powiedział, że podpisy może zebrać każdy pętak. Ale myśmy się do tego przyzwyczaili. Wtedy Donald Tusk co mówił? Nie cofnę się ani o krok. Wiek emerytalny musi być podwyższony, bo za kilkanaście lat nie będzie, nie będą ludzie dostawali emerytur. I co? Kilkanaście lat minęło, emerytury są płacone, sytuacja w zusie jest jeszcze lepsza, a wiek został przywrócony sprzed reformy. Także mówiąc żargonem piłkarskim, panie Donaldzie, jeden zero dla Solidarności. Moi drodzy, ale nie łudźmy się, skoro premier Tusk mówi, że mało prawdopodobnie, że wyrażą, że on wyrazi zgodę na referendum. On wyrazi zgodę na referendum, tak. Nie Sejm. Ale my mamy przy, przygotowane też alternatywy. Ja chcę tylko wam przypomnieć. W Polsce od osiemdziesiątego dziewiątego roku odbyło się sześć referendum. Trzy referenda, czyli uwłaszczeniowe, prywatyzacyjne za zgodą Sejmu, prezydent, prezydent Wałęsa za zgodą Senatu, prezydent Komorowski za zgodą Senatu, prezydent Kwaśniewski za zgodą Senatu, tak zwane referendum konstytucyjne, gdzie nawet nie było pięćdziesiąt procent obywateli, ale uznali. Referendum akcesyjne, dwudniowe, dwudniowe, wszyscy namawiali za i tylko około siedemnastu milionów obywateli. A siłą wiecie, co jest naszą? Że piętnastego października ubiegłego roku, mimo takiej nagonki, takiego plucia na te referendum, poszło ponad, dwana, ponad dwanaście milionów obywateli. To jest nasza siła. Oni się boją, oni mówią, że referendum było nieważne, bo było czterdzieści jeden procent niecałe, ale my mówimy, że było aż dwanaście milionów obywateli. A co, moi drodzy, najgorsze jest w tym wszystkim to, że mimo siedmiu organizacji i partii politycznych, które składały wnioski o referendum obywatelskie, Sejm nie wyraził zgody na ani jedno. To jest demokracja? To jest draństwo, to jest po prostu jedno wielkie świństwo ze strony polityków. Ci, którzy siedzą tam w parlamencie. Więc kolejnym naszym etapem będzie wymuszenie na to, że będziemy może i zbierać podpisy pod zmianą ustawy o referendach. Tak, że po zebraniu odpowiedniej ilości podpisów, przykładowo miliona, oni nie będą mieli nic do powiedzenia, tylko będą musieli rozpisać referendum.
Dzisiaj, słuchajcie, dziesięciu posłów ma większą władzę niż miliony obywateli, bo się podpiszą pod projektem poselskim i to musi być procedowane. A my miliony podpisów, które zostały wyrzucone do kosza. Dlatego to musimy przypominać i o tym wiedzieć. Także, moi drodzy, oni się boją jednego. Boją się właśnie naszej jedności i siły. Z tego miejsca także pozdrawiam protestujących rolników w Sejmie ze Związku Zawodowego Orka. Pozdrówmy ich! Moi drodzy, ja wiem, jak ja z Sejmu odchodziłem po przegranej bitwie w dwa tysiące dwunastym roku z tym hasłem na ustach, gdzie wszyscy żeśmy byli pełni wiary i mówiliśmy: i tak wygramy. Moi drodzy, co wam mogę obiecać? Nie będzie łatwo. Może będziemy szli długą drogą, ale długą drogą do zwycięstwa. Tak samo było w osiemdziesiątym roku. Wydawałoby się, że nie mamy najmniejszych szans z komunistami. Daliśmy radę? Daliśmy radę. A dzisiaj, moi drodzy, wiecie doskonale, że przychodzicie we własnej sprawie, bo podwyżki energii, termomodernizację, tak zwane domy pasywne, nie będę wam wymieniał, bo to wszystko macie w ulotkach. Wiecie, o co chodzi. E T S dwa, to wszystko zabije polskie rolnictwo, polską gospodarkę i indywidualne gospodarstwa, gospodarstwa domowe i każdego z nas. I o to musimy zawalczyć. Dlatego nie dzielmy się, nie kłóćmy się, pokłócić się jeszcze zdążymy. Dzisiaj jest ważniejsza sprawa. Polska i to, żebyśmy tutaj pogonili ten Zielony Ład. My nie jesteśmy przeciwni, żeby żyć w zielonym środowisku. Stąd nawet te pytanie referendalne mówi w obecnym kształcie. My chcemy zachęt, chcemy dialogu, chcemy rozmów, ale przede wszystkim potrzebujemy czasu, bo polska gospodarka była pod butem komuny, a wtedy niemiecka gospodarka co robiła? Rozwijała się na, na niemieckim tanim węglu i tanim ruskim gazie, a nam tej szansy chcą, nie chcą dać, tylko dlatego, że my nie mamy prawa wejść ponad jakąś tam przeciętność. Kraje Europy Środkowo-Wschodniej, a szczególnie Polska, powinna być ukierunkowana tylko w jedną stronę. Oni mają tu nam wysyłać swoje towary, a my w drugą stronę mamy jechać, ale tylko zbierać szparagi. Niedoczekanie ich! Precz z Zielonym Ładem! Dziękuję bardzo!
Odbyło się spotkanie z panem marszałkiem, tak krótka, mała focia, później trochę na siedząco. Przekazaliśmy petycję, pan marszałek powiedział, że ją, czy może ją udostępnić publicznie, powiedziałem jak najbardziej. Przekażę także każdemu posłowi, posłance, żeby się mogli z tą petycją zapoznać. Mówiłem także o referendum emerytalnym, fu, emerytalnym, no tak było, o referendum yy, w sprawie Zielonego Ładu. Powiedział, że jeżeli będzie spełniona procedura, to bez zbędnej zwłoki tym się zajmą, czyli najbliższe posiedzenia Sejmu, jeżeli zostaną te podpisy złożone, będzie debata i będzie decyzja Sejmu, bo przecież to Sejm decyduje. Rozmawialiśmy także o zmianie ustawy o referendach. Też pan marszałek jestem zainteresowany. Oczywiście powiedziałem panu marszałkowi, że w sprawie Zielonego Ładu nie odpuścimy, że dla mnie sprawa i dla wszystkich protestujących, którzy są na zewnątrz, jest jasna. W tym, w tym kształcie Zielony Ład do kosza, precz z Zielonym Ładem. Także moi drodzy, spotkanie na ogólnikach i nie pytałem się Wojtka Ilnickiego, <laughs> ale zaprosiłem marszałka, mówię tak ma chęć, to zapraszamy do Turowa. Na spotkanie z górnikami, bo skoro mówi, że trzeba wykonać orzeczenie T S U E o zamknięciu Turowa, to niech przyjdzie, nie, niech przyjedzie, niech to powie górnikom i energetykom w oczy. Także to jeszcze przekazałem. Kaziu, to wszystko, nie? Tomek, tyle było. No i oczywiście sprawy dotyczące rolników. My wiemy, że nie możemy tam długo siedzieć, bo moglibyśmy rozmawiać mnóstwo. Wy jesteście dla nas najważniejsi. Także jeszcze raz, moi drodzy, w imieniu Komisji Krajowej, w imieniu Komisji Krajowej Solidarności Rolników Indywidualnych, Bóg wam zapłać za wszystko. Dziękuję służbom porządkowym, bo zasłużyliście na szóstkę. Jak zawsze profesjonalnie. Dziękuję, podziękujmy naszym służbom medycznym tak samo. Dziękuję Komisji Krajowej za wsparcie, całemu sztabowi protestacyjnemu, wszystkim, którzy od wielu dni, tygodni pracowali, aby dzisiaj było spokojnie. Dziękuję szefowi zgromadzenia, którego mam nadzieję dzisiaj nie zamkną po tej demonstracji, bo on głową odpowiada. Ale moi drodzy, dziękuję. Chciałem, żebym dzisiaj mógł to powiedzieć. Dzisiaj właśnie, po tym, co stało się złego szóstego marca. Dziękuję policji.
Dziękuję waszym, waszym szefom, przełożonym i wam każdemu z osobna za waszą ciężką pracę i że dzisiaj możemy wspólnie współpracować z naszymi służbami i bezpiecznie przeprowadzać tą demonstrację. Ja wiem, że wśród was jest też wielu i związkowców Solidarności także i też jesteście za tym, że Zielony Ład trzeba wyrzucić do kosza. Ale teraz jesteście na służbie i za to wam, moi drodzy, z całego serca dziękuję. No i wam, kochani wszystkim, że wam się chciało przyjechać. Bardzo, bardzo wam dziękuję. I tak jak mówiłem w swoim wystąpieniu, to nie będzie krótka droga, czy nie będzie łatwa droga, ale zwyciężymy, bo jeżeli będziemy jednością, jeżeli się nie będziemy kłócić między sobą, bo na kłótnie przyjdzie czas, na spory przyjdzie czas. Dzisiaj musimy pokazać jedność i tą jedność pokazujemy. Dziękuję wam bardzo. Będziemy na bieżąco informować was o kolejnych naszych działaniach, które będziemy podejmować wspólnie z Solidarnością Rolników Indywidualnych. W tej chwili jesteśmy jednością, ale każdy, który ma dobre pomysły, chętnie z nich skorzystamy. Dzisiaj z takich przykrych spraw, to co mówiłem już wcześniej i mówiłem dziennikarzom w Sejmie, kompletnie nie spisały się albo nie chciały się spisać urzędnicy miasta stołecznego Warszawy. Wydział, jak to się nazywa, Wydział Kryzysowy, tak? Wydział Kryzysowy, utrudnienia od samego początku. Nawet nie chcieli nam to i to i wydać zgodę, żeby postawić. No po prostu jedne wielkie draństwo. Ale myśmy sobie z tym poradzili, dajemy radę. Dziękuję też mediom za obecność, a szczególnie naszym mediom, czyli wszystkim regionalnym, a także Tysolowi kropka p l i Tygodnikowi Solidarność.